Witam Was serdecznie w mojej najnowszej, jedynej, pierwszej serii. W serii, w której będziemy sobie grać na modzie, na modpacku DNS. Oczywiście link wszystko będzie w opisie. Bardzo fajny modpack. Także cóż my tutaj będziemy robić? Będziemy budować jak najwięcej mechanizmów, złożonych jakichś rzeczy i tego typu ten. Krainka, jaka tutaj widzicie, jest taka, wygenerował się taki fajny las. Ja już go to trochę oczyściłem z drewienek, z drzewa, także tutaj mamy. Myślę, że teraz pójdę polatam jakiejś kopalni i jak będzie tylko coś fajnego, to na pewno włączę jakieś nagrywanie, bo nie ma sensu nagrywać wszystkiego od początku, od zera, bo początki są wszędzie takie same, tak? Także myślę, że tak to zrobimy. Także teraz robimy małe cięcie i no i co? I zobaczymy się, jak już na pewno zejdę gdzieś tutaj w dół i może znajdziemy jakieś fajne jaskinie i jak coś będzie fajnego w nim, to o, tu jest owca, wariatka ze mną, także ten. No dobra, trzymajcie się. Witam Was ponownie. Chodząc sobie tutaj po jaskini, zobaczcie, na co się natknąłem. Na opuszczoną kopalnię, więc na pewno będziemy mieli sporo surowców z tego. Tu jeszcze jest koper, więc go wykopiemy szybko. No i na pewno będzie potrzebny nam lepszy kilof, bo kamienny kilof nie jest najlepszy, ponieważ mam już koper, mam już tin, więc myślę, że zrobimy sobie dosyć dobry i zarazem nie za drogi kilof z brązu. Zrobimy crafting. Trochę drzewa wziąłem ze sobą, także trochę wyciąłem po drodze. Zrobimy sobie piecyk. O, i przepalamy. Ja tutaj w tym momencie może nie będę tego wycinał, tylko zrobię jakieś przyspieszenie samego przepalania surowców, tak? I tak oto otrzymamy teraz z kopru i tinu otrzymamy brąz. Jest to bardzo dobry kilof będzie na początek.
Robimy patyki. Zrobimy sobie dwa od razu. Nie jest może on tak wytrzymały jak żelazny, no ale jest zdecydowanie tańszy. I co? Starczy mi na spodnie mi nie starczy. Starczy mi na czepek. Dobra, to zrobimy czepek. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Tego. O, crafting ewentualnie mogę. Nie, też go nie zabieram. Tutaj będę wam trochę rozświetlał, żeby było widać mniej więcej co i jak. Popatrzmy, co my tu mamy. No, jeszcze mamy trochę kamiennego, więc pokopiemy jeszcze kamiennym. No dobra, ja myślę, że tutaj w tym miejscu również to dosyć mocno przyspieszę, żebyście widzieli, jak kopię i ile kopię. A żeby z kolei was nie zanudzić, no oczywiście jak będzie coś fajnego, zrobimy pauzę i pogadamy dalej, tak? Co tutaj? A to jest surowiec, którego następny kilo zrobimy. To jest tytanium. Bardzo fajny, fajny surowiec. No i gdzie ten szkielet tutaj siedzi? No, stary. Bardzo fajny surowiec. Jest go dosyć dużo, także nie ma z nim większego problemu. Da się go maceratorować, także wtedy można zwiększyć jego ilość. Jest dosyć wytrzymałym surowcem, także właśnie na kilofy się nadaje. Szczerze mówiąc, nie znam innego zastosowania poza narzędziami i mieczami. Miecz też jest narzędziem dla niego, także używam go w tej chwili tylko i wyłącznie do tego. No dobra, to tyle odnośnie tego jednego surowca, także przyspieszamy dalej. Czy wy to widzicie? Tada! Nasze pierwsze diamenciory. Ciekawe, ile ich jest. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, tylko cztery. Tylko albo, aż. Tak, cztery. No, także już mamy i cztery diamenciki, także super. To znowu przyspieszamy.
No, witam Was po wyjściu z kopalni. Niestety straciłem tę część nagrania z samego wyjścia, więc w międzyczasie postanowiłem, że nagram z większą przerwą, zrobię domek i poszedłem teraz szukać drzew gumowych, bo tego mi najbardziej teraz trzeba i znalazłem arbuziki sobie, które bardzo chętnie sobie je zbiorę. Nie wiedziałem, że arbuzy teraz już rosną tak po prostu wolnie. Także tak, krowa ciebie też sieknę, bo będzie potrzebna mi twoja skóra. Co zrobiłem w międzyczasie? W międzyczasie wybudowałem, no ciężko to nazwać jeszcze domkiem, taką może bardziej bazą, przynajmniej taki zarys bazy. Nie mam jeszcze dachu, bo tak naprawdę jeszcze nie wpadłem na pomysł, jak wysoki ja to potrzebuję. A poza tym do budowy dachu, które, znaczy sufitu, o, może w ten sposób, który jest zawsze najgorszy, postanowiłem wykorzystać troszeczkę inny sprzęt. O, jest kuciak. Kuciak też jest bardzo nam potrzebny. Kuciak i dużo, dużo ryziu. Ale drzew gumowych dalej nie ma. Dzisiaj postaram się jeszcze zrobić takie najpotrzebniejsze maszyny, które będą... Tam jest dżungla w ogóle. Nazbierałem sobie drzewa dżunglowego. Mam parę sadzonek. I tak pomyślałem sobie, że właśnie na tym drzewie będę opierał całą produkcję potem w automatycznych craftingach, dlatego że będzie mi je najłatwiej pozyskiwać, bo z czterech sadzonek posadzonych obok siebie i mączki kostnej wyrasta duże drzewo dżunglowe, które przy jednym ścięciu daje nam od razu dużo drzewa. O, a tu mamy ropę. Bardzo, bardzo miło. Bardzo miło. Jak tylko będziemy mieli odpowiednią ilość diamentów, to będziemy to pozyskiwać. Zrobimy sobie tu od razu waypoint. O, a tu jest druga ropa. No genialnie, a mój dom jest tam. Ropa. Także super. No i nie ma tego, kurde, No dobra, ja tu jeszcze trochę pobiegam. O, jest drzewo, drzewo gumowe jest, super. Ja tu jeszcze trochę pobiegam. I będziemy się chyba widzieć w bazie, no. Także do zobaczenia w bazie. No i jestem z powrotem. Nazbierałem 9 sadzonek, 27 drzewa, przepalimy potem to i też się będą z tego guma i 12 samych sticków resin. No mam melony, co też daje trochę żarcia. No, piórek nie mam zbyt dużo, skór mam tu 17, coś mam jeszcze w skrzynkach. Pewnie zastanawiacie się, po co mi tyle dyń. Otóż wymyśliłem sobie, a nie mam, mam pełen ekwipunek. Wymyśliłem sobie, to jest w ogóle moja baza, tak nazwijmy, bo to ciężko to nazwać na razie domem. Wymyśliłem sobie, że całe oświetlenie tutaj będzie ze świecących dyń. One są dosyć rzadko używane, raczej takie zapomniane, więc tak wygląda podłoga i wszędzie tu, gdzie szkło jest, też są dynie. Znaczy tu jeszcze nie wszędzie. Tu są zrobione miejsca na automatyczne craftingi, które wcześniej czy później będziemy używać. Tu się schodzi. Nie lubię drabinek, ale tutaj tak naprawdę rzadko się będzie schodziło, tylko jak coś się będzie montować. Także tutaj będą do samej góry automatyczne craftingi. Tu jest przygotowane miejsce pod magazyn. Będzie automatyczny magazyn. Tutaj mam miejsce pod wszelkiego rodzaju piece, maceratory i tym podobne rzeczy. Tu jest drugie miejsce na automatyczne craftingi. Zastanawiacie się, dlaczego tutaj nie jest wykończone. Tu jest wykończone. Otóż zaraz wam z drugiej strony pokażę dlaczego. I to jest moja maszynownia. Tutaj będę budował wszystkie maszyny, zasilenia i tym podobne rzeczy. A tutaj mam magazyn na wszelkiego rodzaju ciecze. Paliwa, nie paliwa, oleje. Wchodzi ich tutaj chyba 8. 4, 5, 6, 7, 8 dokładnie i koło 10 w górę będzie. Także to będą naprawdę dosyć duże duża ilość cieczy będę... No właśnie. O. Tutaj opuścimy te nie mam, niestety nie mam już szkła, więc tutaj nigdzie nie ma w pobliżu pustyni. Także tylko na razie jest tyle. Tu opuścimy jeszcze troszeczkę te tanki. I tu od tej strony będą podłączenia wyjścia tych tanków wszystkich. Dlatego to jest w ten sposób zrobione. Tak to wygląda. No jeszcze, tak jak widzicie, tutaj tu brakuje szkła, tutaj gdzieniegdzie jest zrobione tylko tyle, żeby mi moby nie wchodziły. Tylko jest środkowa ta, no bo niestety mówię, bieda tu jest z piaskiem, a z kolei też nie chcę rozwalać terenu tutaj takiego najbliższego okolicznego i tak porównałem co mogłem.
To są skrzynki tymczasowe, dirty, inne tego typu pierdoły. Tutaj to znalazłem w kopalni, 9 diamentów, tam chyba jeden diament widzieliście. I tam jest jeszcze, tam chyba są same skafoldy. Także co, dzisiaj zrobimy na szybko na pewno macerator, piecyk i generator, bo to jest potrzebne, żebym mógł to wszystko przetrzeć. I co? I w następnym odcinku pokażę Wam coś fajnego. Dobra, także ja tutaj chyba to przygotuję wszystko i ustawimy już to razem. Jeszcze jedno. Do przepalania tego wszystkiego, ponieważ nie mam na razie elektrycznego piecyka ani maceratora, żeby uratować jak najwięcej surowców, pomyślałem, że wykorzystamy troszeczkę inny piecyk. Tego zabierzemy. To jest piecyk, jeżeli się nie mylę, z modu Factorization. Nie jestem tego teraz w 100% pewny. Jego się kraftuje w ten sposób, tak jakby z dwóch piecyków. Potrzebuje on zdecydowanie więcej energii do tego, żeby się przepalać. No, postawię go może tutaj. Ale jego największym plusem jest to, że jak włożymy na przykład tin do przepalania, są szanse na to, że przepali nam dwie sztaby z jednej ory. Dodatkowym skutkiem ubocznym jest czysty stone, który też nam się przyda. No, tym razem się akurat nie udało, ale na pewno zużywa coś za coś. Zużywa dwa razy więcej energii do przepalania, ale... O, znowu się nie udało, ale energii do przepalania akurat mamy dużo, więc nie ma problemu. Oj, no co tak słabo. Mniej więcej na 10 przepalonych... O, widzieliście, teraz dostaliśmy czysty stone. Mniej więcej na 10 rud przepalonych dostaje się około 13-14, czyli zawsze ciut więcej, a i tak muszę przepalić teraz na baterię, na to wszystko tego tinu trochę, więc... A nuż widelec, może się uda, że dostaniemy go więcej. O! Widzieliście, było 5, teraz jest 7, czyli teraz dostaliśmy dwie sztuki. I dostaliśmy stone'a dodatkowo. Także no na pewno na początku dobrze jest przepalać w tym piecyku. Dobra, tutaj, ale i tak ja muszę zrobić jeszcze jeden zwykły piecyk, bo muszę w sticky resin przepalić w nim. Pierwsze co, to sobie zrobimy nie baterię, tylko ekstraktor. Ekstraktor kraftuje się w ten sposób. Bardzo prosto. I to zrobimy jako pierwsze. Czyli musimy tak czy inaczej przepalić 6 sticky resin. 6.
Było chyba 48. Zaraz zobaczymy. Zrobimy tak. 10 tinu włożyłem. Zobaczymy, ile tinu uzyskam. Muszę się trochę pozbyć czegokolwiek. O. Ile uzyskam tinu na koniec. Koper. Koper mam przepalony, akurat 3 wystarczy. Ten jeden mam już zrobiony. Więc muszę zrobić jeszcze jedną skrzynkę. Skrzynki tak mi się potem przydadzą do robienia tych lepszych rzeczy, lepszych skrzynek, bo się nie mieszczę. Dobra, postawimy ją tutaj gdziekolwiek na razie, żeby się pozbyć trochę rzeczy. O, i zobaczymy. Widzicie? 5 przepaliło, mamy 8. Czyli już jesteśmy na plus z tinem. Dobra, mamy 6. Robimy układzik. Potrzebujemy Refined Iron. Ale tutaj nie musimy robić to w ten sposób. Możemy robić to ze stali, co jest dużo tańszym sposobem. Stal robimy w ten sposób. Z jednego żelaza i 4 węgla otrzymujemy 5 stali. Także tutaj oszczędność na żelazie jest bardzo duża, a jak wiecie, żelazo tutaj jest potrzebne, nie mam redstone'a, potrzebne jest po prostu do wszystkiego, więc warto jest je oszczędzać. O, w ten sposób powiem. I proszę bardzo. Potrzebujemy zrobić jeszcze, robimy więcej tej stali. Machine blocka. Dobra. Od razu dwa, bo one są i tak do wszystkiego potrzebne. Machine block wychodzi z tego przepiękne. To jest też o tyle dobre, że potem jak będziecie ustawiali sobie w automatycznych craftingach, to nie ma problemu ze stawianiem kolejnego pieca i tak dalej, i tak dalej. Craftuje się to bardzo prosto i bardzo dobrze. Drewna potrzebujemy do... Jeszcze 3 musimy zrobić. Muszę zrobić jako pierwszy to, bo mam bardzo mało sticky resin. A jak wiecie, tu do wszystkiego jest to potrzebne. Teraz tak, no nie mamy, tu będziemy mieli już pierwszą. Tutaj mniej więcej tak, na środku ustawimy batboxa, tu generator.
Dołem pewnie to będziemy zasilać, czyli tutaj damy pierwszy, dobra. Mamy. Nie mamy co prawda prądu, ale to też nie jest problem, bo piece chodzą idealnie na redstone'ie. Wszystkie maszyny elektryczne, które mamy, jeden S redstone ma, jak dobrze pamiętam, chyba 500 EU. Chyba tak. Nie jest to może bardzo dużo, ale no jest. Teraz możemy sobie spokojnie... O, widzicie, z 10 tinu dostaliśmy 15. Teraz wrzucimy sobie koper. Tak samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mamy dyszkę. Zobaczymy, ile zostaniemy, porobimy testy kopru. Dobra, możemy... Nie możemy robić, bo musimy mieć kolejny... Mamy 6. O, widzicie, czyli z jednego redstone'a przepaliłem jeden sticky resin. Czyli no, redstone nie jest jakoś tam bardzo, bardzo ciężko do zebrania, także dwa zabraliśmy. Nie, dwa i tak nam nic nie dadzą, bo potrzebujemy trzech. Mamy 3. Kabelki. Ja zawsze robię je w ten sposób. Od razu mamy szósteczkę. Potrzebujemy 3 baterie. 3 baterie, żeby zrobić sobie battery boxa. Mamy drewno, kabelek i mamy battery boxa. Pewnie będę potrzebował... Zaraz, jakiego muszę ustawić? Muszę go ustawić tak, żeby od dołu szedł. No to i tak będę musiał zrobić klucz i tak. Tylko ja tu chyba trochę brązu jeszcze miałem. Może nie. A jednak nie. A, jest rzeczywiście, dobrze, pamiętałem, że było trochę brązu. 8 i 3 zabraliśmy, czyli w przypadku kopra dostaliśmy tylko 3 więcej. No niestety. Ale tak czy inaczej przepalimy jeszcze dyszkę. A tutaj mam dwie dychy, to akurat tego przepalimy. Przepalimy jeszcze dychę, bo będzie nam potrzebne na pewno. Dobra, tutaj mam Tin. Potrzebujemy klucz. Klucz do maszyn kraftuje się w ten sposób. Klucz potrzebujemy. Jak tutaj mamy oko, wciśniemy Shift, to oko na pewno mamy od dołu. Na pewno mamy od dołu i potrzebujemy generator. Czyli będziemy potrzebować piecyk koblowy. Tego już możemy zabrać, bo wszystko inne już będziemy przepalać tam. I potrzebujemy z niego zrobić iron. Ja zawsze robię w ten sposób, bo to zawsze trochę żelaza zostaje. Potrzebujemy jeszcze jedną baterię. I akurat kabli nam wystarczy. Aha. Bateria to i również tutaj, wszędzie tam, gdzie możemy używać Refined Iron, możemy używać również stali. Także to według mnie bardzo fajny sposób na to, żeby postawimy go tutaj. Damy kabelek i damy scaffoldy, żeby się już a nie, sorry. Dobra, czyli już nam się prądzik produkuje. Ta maszyna nie dostanie prądu, bo nie ma, bo jest od dołu ustawiony. Dobra, czyli musimy zrobić kable. O, czyli z tej dychy dostaliśmy 14. To bardzo różnie, czyli no nie jest to żadną regułą, jak to będzie, ile dostaniemy z 10 sztuk. Mam jakąś siekierkę? Mam. Dobra. Na razie zrobimy to na zwykłych kablach, potem pewnie z czasem zrobimy trochę lepszy. Zresztą w ogóle potem pokażę Wam bardzo fajny generator prądu, który tu od razu położymy wszędzie kable. Te maszyny tak czy inaczej tu będą. Zaraz. Dobrze, tu możemy już to sobie załatać. O, dobra. Prąd nam się produkuje, sticky się przetwarzają. Wyciąłem też drzewa rubberowe tam daleko, gdzie wszędzie byłem. Dlaczego? Dlatego, że w ekstraktorze możemy również z nich uzyskać gumę. Co prawda z jednego drzewa jedną gumę, ale w naszym przypadku, gdzie mamy ich bardzo mało, to jest na pewno przydatne. Następną rzeczą musimy zrobić macerator, bo macerator będzie dla nas bardzo potrzebny. Do zrobienia maceratora potrzebujemy machine block, potrzebujemy układ elektryczny, czyli musimy zrobić kolejny 6 kabli.
Jezu, co ja zrobiłem? Sorry. Aj, kurde, nie mamy stali. Dobra, zrobię sobie od razu więcej. Węgiel jest też bardzo łatwo pozyskać, także musi to być węgiel, nie może to być niestety charcoal, bo to już w ogóle byłoby za łatwo. Także tutaj musi być węgiel. Dobra, flinta myślę, mam nadzieję, że gdzieś mam, bo specjalnie go zabierałem. Ajajaj. Specjalnie go zabierałem, żeby był. Macerator robimy kobel chyba. Kobel albo czysty stone, nie pamiętam. Ale chyba kobel. Z moim szczęściem to pewnie będzie... No dokładnie, to będzie kobel potrzebny. Kobel mamy, czyli jeszcze raz. Kobel idzie tutaj, flinty idą tutaj. Albo tak, albo odwrotnie. O, mamy macerator. Macerator postawimy sobie tu. Proszę bardzo, czyli możemy już sobie na przykład tin przerabiać. Dobra, słuchajcie, to by było wszystko. Mam dwie najważniejsze maszyny, potem zrobię sobie piecyk i tak dalej, i tak dalej. To już zrobię między odcinkami, bo myślę, że wszyscy wiecie, jak robić piecyk i tak naprawdę piecyk tutaj na dzień dzisiejszy mi jest potrzebny najbardziej. To byłoby na wszystko. W następnym odcinku skończyły się skafoldy, skończył się prąd. W następnym odcinku na pewno zrobimy jakąś energię odnawialną, pewnie jakieś paliwko. Zobaczymy, czy będę miał szkło i pójdziemy kopać. Pójdziemy kopać, tak. Pójdziemy kopać na pewno troszeczkę w inny sposób. Pokażę Wam trochę inny sposób na kopanie. Według mnie bardzo fajny, choć gdzie ty się zombiak dobijasz? A tam są jeszcze jedne drzwi. No i jeszcze na pożegnanie pierdykniemy zombiaka między oczy. Chodź tu, no chodź, chodź, pożegnaj się ładnie, powiedz do widzenia. Do widzenia. No to trzymajcie się do następnego odcinka, pa.